Dobry wieczór, a w zasadzie dzień dobry. To był trudny dla mnie dzień. Lasy Państwowe ogłosiły zakaz wstępu do lasu. Myślę, że dla każdego pracownika Lasów Państwowych, który musiał to zrobić, był to bardzo trudny moment. Nikt z leśników tego nie wymyślił. To jest instytucja państwowa, przypominam wam. I w związku z tym stało się to, co się stało. Kazali im, zrobili. Dla mnie to również jest bardzo trudne. Że co? Że nie będę mogła iść do lasu? Kuźwa, nie wiem, jak się zachowam. Przyznaję. Nie mam bladego pojęcia, co zrobię. Jestem jak większość z was. Natomiast mogę wam powiedzieć jedną rzecz. Czytałam na wielu forach, gdzie był udostępniony post o tym, o zakazie wstępu do lasu. Najbardziej was wszystkich bulwersuje fakt, że myśliwi mogą. Może ja się na tym nie znam. Jestem leśnikiem na emeryturze. Jestem również myśliwym. Rzadko poluję z flintą, ale lubię chodzić z tą flintą do lasu. Żeby nie było. Kocham to. Bo to znakomite miejsce i okazja do obserwacji zwierzyny. W związku z tym lubię to.
Natomiast nie rozumiem ataku na myśliwych, bo im wolno. Wolno? To może się z nimi zamieńcie. Ja nie należę do żadnego koła łowieckiego, jestem osobą niestowarzyszoną, w związku z tym wiele problemów finansowych mnie nie dotyczy. Natomiast wiem. Koła łowieckie utrzymują się z tego, co myśliwi strzelą, od tego mają dochody i z polowań dewizowych. Prowadzą własną gospodarkę, muszą się z tego rozliczać i muszą płacić rolnikom, którzy zgłaszają swoje roszczenia. W tej chwili roszczeń jest bardzo dużo, więc nie łudźcie się, myśliwi nie siedzą w lasach. Siedzą na polach, bo tam w tej chwili jest zwierzyna. To jest okres polowań przede wszystkim na dziki. A dziki w tej chwili są na polach, nie w lesie. Więc myśliwi nie idą do lasu, tylko na pola. Przestańcie się ich czepiać. Nie rozumiem też czepiania się leśników. Co? Pan nadleśniczy w Koziej Wólce zadecydował, że ma ogłosić zakaz wstępu do lasu? O czym wy? Dobra, nie będę używała niecenzuralnych słów. Chociaż mi się cisną na usta. Ja sama jestem wkurzona. Dla mnie spacer do lasu jest esencją życia. I ktoś mi to dzisiaj zabrał. Dla wielu z was to jest tylko teoria, bo chodzicie do lasu w soboty, w niedzielę? Albo rzadziej? Ja chodzę do lasu codziennie. Nie potrafię bez tego żyć.
Ktoś mi powiedział. Ktoś? Powiedziałabym, że złama skutany. Zarządził, że mi nie wolno. Czy się zastosuje? Nie mam bladego pojęcia. Ale dobra. Jest bardzo późna godzina. Nie wiem, czy jeszcze dziś, czy wczoraj. I dlatego sięgnęłam dzisiaj do książki, która kiedyś w życiu mnie zainspirowała. Natomiast gdzie się otworzy? Nie wiem. Książkę wybrałam celowo dzisiaj. Czytaliście kiedyś tą książkę? Ręce precz od tej książki. Jan van Helsing. No to zapraszam. Ha! Otworzyć się nie chcę. I co ja tu otwieram? Ohohoho! Dzięki poznaniu tekstów z Atlantydy rycerze zostali wtajemniczeni w kosmiczne prawa fizykalne, zgodnie z którymi powstał i przetrwał nasz wszechświat. Zobaczcie, coś niesamowitego. <laughs> W życiu nie pomyślałam o tym. Dowiedzieli się, że wszelkie istoty, dusze, powstały dzięki Stwórcy, Bogu, który rzeczywiście istniał i że wszystkie istoty stworzyła moc myśli Bożej. Ponadto pojęli oni sens koniecznej integracji dusz stworzonych przez Boga istot z materią i zrozumieli, że idea stworzenia świata tylko tak mogła być realizowana. Te ostatnie stwierdzenia uzupełnimy pewnymi objaśnieniami.
Teksty z Atlantydy informują o istnieniu tzw. miazgi pierwotnej, kosmicznego pola duchowości, które składa się z najmniejszych cząstek, jakie w ogóle występują, z tak zwanych neutrinominów oraz o tym, że istoty stworzone dzięki mocy myśli Bożej objawiają się za pośrednictwem tych właśnie cząstek miazgi pierwotnej, kosmicznego pola duchowości. Owe neutromiony łączą się ze sobą zgodnie z określonymi prawami fizykalnymi w taki sposób, że powstaje materialnie istniejąca statyczna jedność, którą dzisiejszy człowiek uważa za duszę. Tej jedności złożonej z cząstek duszy zawarty jest nie tylko cały plan teraźniejszego życia, lecz ujmuje ona także wszystkie żywoty człowieka od czasu stworzenia jego materialnej istoty, albo inaczej, wszystkie te egzystencje, które przeżył on jako pewien zintegrowany z materią układ biologiczny, przy czym owe żywoty mają swą holograficzną manifestację informacyjną w każdej cząstce duszy, jako częstotliwość drgań. Oznacza to, że Stwórca stworzył człowieka, czy też jego duszę tak, by sam człowiek uzyskał moc myśli i dzięki temu stał się również Stwórcą. Templariusze dowiedzieli się, że cały kosmos jest wypełniony cząstkami o pewnej strukturze i że nie ma w nim pustych przestrzeni. Współczesna fizyka kwantowa określa owe cząstki jako neutrino-elektrony, neutrinomiony oraz neutrina tau. Przepraszam, że tak to czytam, ale dawno tego nie czytałam. W związku z tym wymowa jest taka, jaka jest. Neutrionomiony składające się na kosmiczne pole duchowości, czyli pole świadomości. Inne nazwy to pole eteryczne, kronika Akaszy i pole morfogenetyczne. Są tymi cząstkami, które za sprawą mocy myśli zmieniają swą częstotliwość drgań w takim stopniu, że obraz myśli uzyskuje w nich swoją manifestację holograficzną i jest nią właśnie odmienna częstotliwość drgań.
Owo wzajemne oddziaływanie, bo przecież wszystkie cząstki są ze sobą powiązane i wszystko uczestniczy w ciągłej wzajemnej wymianie, ma ten skutek, że w kosmicznym polu duchowości występuje, zależnie od drgań, absolutne wzajemne powiązanie tego, co w owym polu istnieje. Oznacza to, że na system biologiczny człowieka zawsze, w każdej porze oddziałują pozytywnie albo negatywnie częstotliwości drgań w jego otoczeniu. W sumie mamy tu dowód słuszności tego, co wciąż powtarzali dawni mistycy. Wszystko jest jednością, a jedność jest wszystkim. Neutrionomiony stanowią nośniki obrazów ludzkich myśli. Oznacza to, że każdy obraz myślowy stworzony przez człowieka promieniuje na kosmiczne pole duchowości. Jeśli myśl człowieka nie ma odniesienia do teraźniejszości, nie podlega zwrotnemu promieniowaniu jak feedback, czyniący z jakąś aktualną formą życia lub sytuację, to staje się owa myśl częścią składową kosmicznego pola duchowości i dopóty oddziałuje na byt człowieka, dopóki nie przemieni się ten człowiek w jakąś formę materialną albo przeżytą sytuację życiową. Wyraźmy to prościej. Templariuszom zostało objawione coś, to, że moc myślenia, dzięki której człowiek tworzy formy własnych myśli, jest jego najważniejszym atrybutem. Każda zrodzona myśl staje się częścią składową kosmicznego pola duchowości za sprawą przeniesienia częstotliwości rozprzestrzeniania się na kształt kuli, na cały kosmos i tym samym jest współodpowiedzialna za wszystko, co dzieje się w kosmosie. Dlatego właśnie człowiek, który sam przecież też składa się tylko z atomów i cząstek, strukturę tych ostatnich stanowią neutrionomiony, jest ze swymi myślami współodpowiedzialny za stan świata w sensie negatywnym lub pozytywnym.
Helga Hoffmann-Schmidt pisze o tym w swej znakomitej książce Das Vermächtnis von Atlantis, Dziedzictwo Atlantydy, która zawiera także oryginalną wiedzę templariuszy. Pojęli oni, że człowiek składa się z systemów, w których dusza o charakterze duchowo-materialnym, spichlerz myśli, czyli psyche, i ciało fizyczne stanowią trzy odrębne obszary, a jestestwo człowieka zintegrowane z materialną duszą musi, zgodnie z zasadą rezonansu, przyoblekać się w coraz to inne ciało fizyczne. Trwa to, dopóki nie znikną wszelkie formy myśli, które stworzył sam człowiek, bez odniesienia do teraźniejszości. I dopóki nie zdezaktualizuje się potrzeba urzeczywistniania, czyli materializacji owych form. Ponadto przyjęli oni do wiadomości coś, co uświadomili sobie wcześniej starożytni mędrcy należący do wielu kultur oraz żyjący w różnych epokach mistycy, a mianowicie to, że wszystko jest jednością i jedność jest wszystkim. Że cały kosmos wypełniają niewyobrażalnie drobne cząstki, których strukturę tworzą dwie piramidy stykające się szczytami. We współczesnej fizyce określa się te cząstki jako neutrino miony, neutrina tau oraz neutrino elektrony, które w sumie tworzą kosmiczne pole duchowości. I wypełniają to pole bez jakichkolwiek próżni. Oznacza to, że wszystko, co istnieje, obojętnie, czy mówimy o rzeczach materialnych, czy o niematerialnych, zawdzięcza swą egzystencję temu kosmicznemu polu duchowości oraz istnieje w tych cząstkach, jest wzajemnie powiązane i współzależne. Wszystko jasne? Może nie do końca.
Może nie dla wszystkich. Mnie samą zastanawia jeden fakt. Dzisiaj wzięłam książkę, ręce precz od tej książki, bo mi się kojarzy. Kojarzy mi się z tym, że czegoś mi zabroniono. Poprzednie wieczory brałam na chybił trafił. Ale i tak trafiam ciągle na jedno. Na pytania. Kim jesteśmy? Co tu robimy? Czy nasze wyobrażenie o tym, jak wygląda nasza rzeczywistość, na to, co czujemy i myślimy, nie powinna się trochę zmienić? Albo się zmienia? Moja tak. A wy śpicie dobrze. Dobranoc.